Cześć, witam Was na naszym rynku energii, gdzie moją misją jest zwiększanie wiedzy i świadomości na temat rynków energetycznych. Teraz zapraszam serdecznie na podsumowanie stycznia 2025. Na początku proszę zapoznać się z disclaimerem. Ok, spójrzmy, jak ceny kształtowały się w styczniu. Na rynku spotowym Polska miała bardzo zbliżone ceny do Niemiec. Było to około 114 euro za megawattogodzinę. Najtańsze ceny były w Skandynawii, czyli w Norwegii, Szwecji oraz Finlandii. Następnie dość tanio było również w krajach bałtyckich oraz Hiszpanii i Portugalii. Droższymi krajami od Polski były głównie kraje południowej i centralnej Europy, czyli tutaj Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria, Grecja i co ciekawe też w Szwajcarii było dość drogo. Polska w styczniu głównie eksportowała energię za granicę, natomiast o tym będzie w dalszej części materiału. Z ciekawych informacji, no to w styczniu został zakończony tranzyt gazu z Rosji przez Ukrainę, zostały ogłoszone nowe sankcje na rosyjskie paliwa, fundusze inwestycyjne zwiększały nadal swoje długie pozycje na rynku uprawnień do emisji CO2, zakończono rozbudowę kolejnego zbiornika w terminalu LNG w Świnoujściu, PGE podpisało wstępne porozumienie dotyczące nabycia części projektów od ZEPAK, w tym elektrowni gazowej oraz 50% udziału we wspólnym przedsięwzięciu dotyczącym elektrowni jądrowej. A pod koniec stycznia rząd chce znowelizować ustawę o rynku mocy, tak aby pojawiły się aukcje dogrywkowe i faworyzowały one elektrownie gazowe. I Ministerstwo Klimatu tłumaczy to ryzykiem niedoborów mocy w przyszłości. Idąc dalej do cen w poszczególnych dniach stycznia, no to możemy zauważyć, jak ciekawie nam się rozpoczął styczeń. Już 1 stycznia mieliśmy cenę średnią w dniu ujemną, było to minus 78 zł. No i był to też najniższa cena w całym styczniu. Najwyższą cenę odnotowaliśmy 15 stycznia na poziomie 863 zł. Średnio w styczniu ceny wyniosły 478 zł 71 groszy na rynku dnia następnego. Widzimy, że oprócz tych głównych dwóch dni, które były no dość ekstremalne i bardzo tanie i bardzo drogie, no to większość miesiąca była relatywnie stabilna. I tutaj byliśmy w przedziale od 400 zł do 550 przez większość dni.
Aby lepiej zrozumieć tę dynamikę, no to spójrzmy, jak kształtowała się produkcja z odnawialnych źródeł energii w stosunku do zapotrzebowania krajowego. I widzimy, gdy ten poziom produkcji z OZE jest bardzo wysoki, wynoszący nawet ponad 40% zapotrzebowania, tak jak to było czy 1 stycznia, czy 11 stycznia, no to te ceny zazwyczaj są relatywnie niskie. Natomiast gdy tej produkcji z OZE jest mało, nawet to schodzi poniżej 10%, tak jak 15 stycznia, czy 19, 21, 22 stycznia, no to ceny wtedy są relatywnie wysokie, sięgające ponad 600 zł w dobie. Na kolejnym wykresie jest pokazana produkcja elektrowni konwencjonalnych podzielone przez zapotrzebowanie krajowe oraz wymianę międzysystemową. I tutaj widzimy pozytywną korelację, czyli jeżeli te poziomy są wysokie, osiągające 65, nawet 70%, no to wtedy ceny energii są bardzo wysokie, ponieważ muszą wtedy wchodzić do gry elektrownie coraz to starsze, o wyższych kosztach zmiennych i to automatycznie podwyższa ceny. Dodatkowo możemy zobaczyć, że w styczniu też było dość sporo tej produkcji i ona była też skierowana w kilku dniach mocno na eksport nawet do Niemiec, Słowacji czy Czech. A najniższe poziomy odnotowaliśmy 6 stycznia w święto, było to tylko 36%. Natomiast co ciekawe, nie był to najniższy dzień, najniższa cena w danym dniu, niżej było 1 stycznia. Przechodząc do profilu cenowego, czyli tutaj spojrzymy na cenę średnią w danej godzinie w styczniu. Pamiętajmy, że każda godzina ma swoją cenę i warto znać ten profil, aby móc efektywnie korzystać w miarę możliwości cen energii elektrycznej, kiedy są one najniższe. I tutaj w styczniu najniżej było w nocy od 1 do 6 i następnie wybicie o godzinie 9, średnio do 590 zł oraz o godzinie 17, 18, 19 było to powyżej 600 zł średnio w styczniu. Dolina PV-kowa od 11 do 15 praktycznie niezauważalna, gdyż tej produkcji z PV-ki jest bardzo mało.
Przechodząc dalej do profilu dobowo-godzinowego, to spójrzmy, że w grudniu najdroższą godziną relatywnie była godzina 17, natomiast w styczniu była to godzina już 18. I możemy też zobaczyć, że ten profil styczniowy jest bardziej płaski. Poranny off-peak to było około 70 do 77% base'u, a najdroższa godzina 18 to było 129% base'u. Natomiast w grudniu, w poprzednim miesiącu, poranny off-peak stanowił około 60-65% średniej, a najwyższa godzina to było 137% średniej, więc ten rozstrzał, te spready były w grudniu wyższe niż w styczniu. No i zobaczmy też, że te godziny 23-24 również stały się w styczniu droższe, czyli relatywnie off-peak można powiedzieć, że podrożał w relacji do średniej base'owej. Podsumowując rynek spotowy oraz rynek terminowy na koniec stycznia 2025, no to styczeń rozliczył się drożej niż grudzień, luty jest wyceniany prawie 500 zł za megawattogodzinę, marzec jest wyceniany około 440-450 zł i następnie kwartał drugi, jeszcze niżej, kwartał trzeci 455 zł, kwartał czwarty 466 zł i następnie rok 2026 470 zł za megawattogodzinę, a rok 2027, co ciekawe, niżej 451 zł za megawattogodzinę. I tutaj pamiętajmy, że te kontrakty terminowe są bazą, są taką ceną podstawową, która jest używana do wyceny kontraktów z klientami końcowymi, jeżeli chcemy zawrzeć umowy na stałą cenę na przyszłość lub też mamy umowy transzowe, gdzie indeksujemy tą cenę w dłuższym okresie czasu. Natomiast ceny spotowe również są podstawą do wyznaczania cen dla klienta końcowego, jeżeli mamy umowy z cenami dynamicznymi i wtedy co miesiąc mamy różną cenę na fakturze. Następnie przyjrzyjmy się modelowi opłacalności produkcji energii przez elektrownie konwencjonalne. I tutaj spójrzmy, jak to w styczniu wyglądało. I widzimy, że już pod koniec grudnia, na początku stycznia, tutaj ta żółta linia, czyli base, był relatywnie blisko low z modelu, czyli takiego poziomu, gdzie teoretycznie nie opłaca się produkować energii elektrycznej, więc elektrownie niechętnie będą sprzedawały te kontrakty, co może tworzyć presję na wzrosty. I tutaj w styczniu widzimy, że model rósł praktycznie przez większość miesiąca, no i to automatycznie tworzyło presję na wzrosty na kontrakcie na rok 2026. No i tutaj głównymi przyczynami były wzrosty na rynku gazu oraz na rynku uprawnień do emisji CO2. Na koniec stycznia wedle modelu też ta przestrzeń do wzrostów jest relatywnie większa niż do spadków przy niezmiennych cenach surowców energetycznych. I tutaj czynniki cenotwórcze, czyli uprawnienia do emisji CO2. Mieliśmy bardzo wysokie wzrosty. W styczniu było to 12%. Średnia cena wzrosła aż o 36 zł. Na gazie również mieliśmy wzrosty i rynek spotowy urósł o 5 zł średnio. Natomiast kontrakt terminowy na przyszły rok o 11 zł do góry. Jedynym tutaj surowcem spadkowym w styczniu był węgiel i zanotował 3% spadki miesiąc do miesiąca. Struktura wytwarzania energii elektrycznej w Polsce w styczniu. Tutaj nadal najwięcej było energii z węgla kamiennego, 5,7 TWh, 36%. Następnie węgiel brunatny, 3,3 TWh, 21%. I na trzecim miejscu wiatr, 3,1 TWh, już 20% pokrycia zapotrzebowania czy całej produkcji w styczniu. Następnie gaz ziemny 1,9 TWh i 12%. No i następnie fotowoltaika z bardzo małym udziałem 3%, biomasa 2% i elektrownie wodne bez elektrowni szczytowo-pompowych tylko 1%. A jeśli chcesz sprawdzić, jak można obniżyć koszt energii w Twojej firmie, to zapraszam serdecznie do kontaktu ze mną oraz na mój blog naszrynekenergii.pl. A teraz przejdźmy do danych fundamentalnych z rynku. Podsumowując główne czynniki, jakie będziemy analizowali, to będzie krajowe zapotrzebowanie na moc, import i eksport energii z Polski, produkcja z OZE i tutaj głównie będziemy patrzeć na wiatr oraz fotowoltaikę, ceny uprawnień do emisji CO2, gazu ziemnego i węgla omówiliśmy już we wcześniejszych momentach.
Pierwszym czynnikiem, który przeanalizujemy, to jest krajowe zapotrzebowanie na moc i tutaj widzimy spadki rok do roku. Było to niecałe 20 gigawatów na godzinę. Mamy natomiast wzrost miesiąc do miesiąca, bo w grudniu te poziomy były lekko poniżej 19 gigawatów, natomiast pamiętajmy, że w grudniu też był długi okres świąteczny. Następnie wymiana międzysystemowa i tutaj mamy kontynuację trendu z poprzednich miesięcy. Już listopad był na eksporcie, grudzień również był eksportowy, natomiast styczeń jest tutaj rekordowy w okresie ostatnich 3 lat. Mamy średni eksport w godzinie na poziomie 1250 megawatów. I tak jak pokazywałem na początku na mapie, no to eksportowaliśmy głównie na Czechy, Słowację oraz Niemcy, natomiast importowaliśmy energię głównie ze Szwecji. Oczywiście patrząc na ten wykres musimy pamiętać, że tak duży eksport energii z Polski co do zasady podwyższał ceny spotowe, więc te kraje sąsiednie importowały od nas energię elektryczną, no i dość wysokie ceny w tych krajach nie pozwalały polskim cenom osiągać niższych poziomów. Tworzyło to niejako presję na ceny spotowe, na wzrosty. Teraz przejdziemy do informacji odnośnie produkcji z wiatru i tutaj w styczniu było to średnio 4207 MW średnio w godzinie. Był to poziom bardzo zbliżony do stycznia w roku poprzednim i było to też dużo więcej niż w poprzednim miesiącu w grudniu. W zakresie wskaźnika Capacity Factor, czyli takiego wskaźnika efektywności, produktywności, no to w styczniu osiągnęliśmy poziomy 39,5%, więc tak jak widzieliśmy, produkcja była na tym samym poziomie, natomiast wskaźnik efektywności jest niższy, co jest pochodną tego, że przez rok przybyło nam mocy zainstalowanej. Mamy też duży wzrost miesiąc do miesiąca, bo to jest aż o 8 punktów procentowych wyższa efektywność.
Jeśli chodzi o moc zainstalowaną w Polsce, no to mamy już około 10 550 MW zainstalowanych, a średnia produkcja z wiatru z ostatnich 12 miesięcy to jest już 2670 MW. Następnie przejdźmy do fotowoltaiki i tutaj w styczeń zanotował poziomy 578 MW. Jest to wzrost i miesiąc do miesiąca, i rok do roku. Natomiast pamiętajmy, że w styczniu nie ma za dużo tej produkcji z fotowoltaiki, natomiast są to poziomy wyższe niż w grudniu. Wskaźnik Capacity Factor wyniósł w styczniu 2,8%. Jest to identyczny wynik jak rok temu w styczniu i wyższy o 1 punkt procentowy niż w grudniu 2024. Moc zainstalowana w fotowoltaice nadal rośnie. W styczniu mamy już około 20 600 MW zainstalowanej mocy w fotowoltaice. Widzimy, że te trendy są bardzo mocne. Wzrosty w tym segmencie rynku OZE są naprawdę pokaźne w przestrzeni ostatnich kilku lat. Po analizie zapotrzebowania, wymiany międzysystemowej, gdzie był dość spory eksport oraz produkcji z OZE, zobaczmy, jak kształtowała się generacja jednostek wytwórczych centralnie dysponowanych. I mamy styczeń, wzrost rok do roku, mamy też wzrost miesiąc do miesiąca. No i tutaj głównym czynnikiem był właśnie ten eksport z Polski, który podnosił potrzebę produkcji energii z elektrowni konwencjonalnych. W temacie dłuższego trendu, czyli jak te jednostki wytwórcze pracują w dłuższym terminie, tutaj biorę pod uwagę średnią z ostatnich 12 miesięcy, no to nadal mamy to niskie poziomy, około 10 170 MW średnio w godzinie, więc ten trend jest od kilku lat spadkowy, natomiast mamy pewnego rodzaju wyhamowanie na tym trendzie w ostatnich 2 miesiącach.
Ważnym czynnikiem wpływającym na ceny gazu, a w konsekwencji na ceny energii elektrycznej są poziomy zapełnienia magazynów gazu ziemnego i w Europie, i w Stanach, i w Azji, de facto na całym świecie. Natomiast ja tutaj przedstawię dane tylko z Europy, gdzie odnotowaliśmy dość spore spadki, dość szybkie było to wytłaczanie gazu w styczniu. I na koniec stycznia mamy poziomy 54%. Jesteśmy poniżej poziomów średniej dziesięcioletniej, gdzie zazwyczaj w tym okresie jest to 2 punkty procentowe wyżej, 56%, co de facto może tworzyć pewną presję na wzrosty na rynku gazu. Tak jak w poprzednim roku większość roku byliśmy zdecydowanie powyżej średniej dziesięcioletniej, tak styczeń już tutaj pokazuje nam, że nie będzie tak łatwo jak w poprzednim roku. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziesz miał treści na bieżąco. A jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to proszę prześlij go do swoich przyjaciół czy znajomych, przedsiębiorców, którzy zastanawiają się, jak mogą zarządzać swoimi zakupami energii, czy jak mogą też obniżać koszty energii w swoich firmach. Dziękuję.